Firma Chomik po raz pierwszy wzięła udział w przygotowaniu produktów dla Szlachetnej Paczki. Pomaganie innym ludziom jest bardzo ważne w ten świąteczny czas. Dlatego włączyliśmy się w pomoc rodzinie. Dla nas to tak niewiele, ale dla rodziny to bardzo dużo. Lubimy pomagać.
Również dla mnie, nie tylko dla firmy, to był pierwszy raz ze Szlachetną Paczką. Cieszę się bardzo, że e, nasza inicjatywa spotkała się z takim dużym zainteresowaniem i odzewem. E, mamy nadzieję, że będziemy ją kontynuować w następnych latach. Cieszymy się, że wiele, wiele małych kroków, wiele małych gestów może dla kogoś stanowić naprawdę duże wsparcie, dużą pomoc i wejście z nadzieją na, na, na lepszą przyszłość w nowy rok.